My robimy zaraz szybką sałatkę do obiadku. Najpierw zaczniemy z sosu, żeby on sobie się ustał. Jogurt naturalny daję, 2 łyżeczki. Troszeczkę majonezu i ładnie mieszamy. Dodajemy tutaj pieprzu, soli. Dobrze wymieszać. Można jeszcze troszkę. I jeszcze troszeczkę dajemy jogurt naturalny. I niech nam sosik będzie chwilkę postoi. Jest wymieszany sosik. I teraz tak, mamy lodową kapustę. Bierzemy ją na pół. Ja już ją umyłam, przygotowałam. Miseczkę sobie tutaj przygotujemy. I kroimy lodową kapustę. Bardzo lubię lodową kapustę. Nawet robię ją bardzo często zimą, jak nie ma zielonej sałaty świeżej. A ona mi przypomina sałaty. Mamy wykrojone tutaj na bok. I wrzucamy do miseczki. Ja tą sałatkę robię i do grilla, i do obiadku. Także ona będzie pasować Wam do wszystkiego. Nawet na kolację można dodać mięska lub co tam lubicie, rybki i będzie też sałatka pyszna. I teraz my bierzemy, mamy tutaj por. Por będzie zamiast cebulki. Też pokrojony, poczyszczony por już jest. I kroimy na takie paseczki. I mamy. 5 minut będziemy mieli dobrą sałateczkę. Można jeszcze tak, żeby było. Kroimy całe rzodkiewki, tak?
Rzodkiewka pokrojona, rzucamy też. I bierzemy zaraz ogóreczka, jeszcze rzucamy. Ogóreczek świeży, nie trzeba zdejmować z niego skórki. Są witaminy w tej skórze. I jedziemy szybciutko. I jeszcze dokroimy troszeczkę koperku. I rzucamy koperek. Zabieramy. Dodajemy jeszcze troszeczkę soli na nasze warzywka. I wlewamy nasz sosik. I ładnie mieszamy. Sałatka jest bardzo smaczna lub suróweczka do obiadku. Tu można wszystko dodać, i kurczaka. Może być i sałatka, może być i surówka. W tej chwili ja mam surówkę zrobione do obiadu. I nasza suróweczka do obiadku już jest gotowa. Jak Wam się podobają moje przepisy, subskrybuj kanał Gotuj z Maszką.